Cześć, witajcie, z tej strony Kostek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ogramy sobie znowu D L C do FNAF Security Breach Ruin, część druga. Skończyliśmy tutaj, przy Security Roomie. Pora wyłączyć te nody i lecimy dalej, nie? I jeszcze chciałbym was zaprosić na mojego Discorda, link w opisie, oraz na mojego Twitcha. I jeszcze nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, bo to mi bardzo pomaga. Dobra, odblokowaliśmy. Możemy iść dalej. Tędy chyba. O, Monty. Mieliśmy tam Montiego. Coś tutaj może będzie? Mamy wejście do góry. O, mamy kolejnego Child Node'a. Wyłączonego mamy. I jeszcze powinien być jeden. Tylko gdzie on jest? Dobra, tu mamy tego królika. I proszę bardzo, drugi Child Node. Jak najbardziej. Mamy wyłączonego. Teraz lecimy główny node dezaktywować. Łapeczka. A, tak, tak to nie zrobimy. Tak to trzeba będzie zrobić. Proszę bardzo. Okej. I teraz tutaj no, mam przejście, dobra. Mamy wenty. A, takie wenty. Dość, dosyć krótkie były, ale
No, it's a dead end.
mamy kamery.
The camera's now find the symbol. The camera is the way forward. Look,
Okej. Musimy szukać anomalii na kamerach. I nam się odblokowało. Kolejny robocik.
Walked through a big screen and now I'm in the square.
Można go wyłączyć. Dobrze. Wyłączony. Teraz można iść dalej. Nie wiem, po co w sumie to wyłączam, ale może to odblokuje jakieś...
Where are you? I'm in daycare.
Oho.
Is there a way out of here? Get to the daycare theater. There's a way down the catwalks. Should help you get to the raceway.
Jesteśmy w daycare roomie. Na razie cisza. O nie. Dobra, są dezaktywowane, na szczęście. Tutaj coś mamy. Okej, chodźmy tutaj. Może tu coś będzie. Faktycznie jest. Proszę bardzo. A R Moon Plush. Okej. Można iść dalej. Moon. No i dobra. Daycare. Dobra, on nie lubi światła. Okej. Czyli działa jak Foxy w FNAFie dwa. Chodźmy tędy. Nie możemy używać maski, ale tu coś mamy. Mamy kolejnego cube'a i tym razem A R Sun Mask. Okej. Przejdźmy tędy. Okej.
You want me to reboot you? With this?
Oho, generatory. Musimy włączyć, widzowie, generatory. Okej, tutaj mamy pierwszy generator. Coś mamy. Dobra, księżyc i słońce trzeba znaleźć. Aha, dobra, po kolei. Czyli najpierw księżyc. Mamy księżyc i teraz czarne słońce. Tutaj mamy coś, glitch jakiś. Tędy można przejść. Chodźmy tędy. Musimy się pośpieszyć, zanim cokolwiek nas dopadnie. Nie wiadomo. Tutaj nie, dobra. Tędy. Do góry czy na dół? Na dół. No i gdzie są te generatory? Ktoś mi powie. Tu coś mamy? Mamy barierę. A nie, dobra. Bariery nie ma. Okej, mamy pierwszy, pierwszy generator mamy. Okej. Chodźmy tu. Okej. Możemy maski zakładać. Ale już jesteśmy dalej. Tu jest kolejny generator u góry. Czyli gdzieś tam powinniśmy iść, tak? Dobra, mamy tutaj kolejne kamery. Trzeba te anomalie. Mamy słońce, ale najpierw potrzebujemy tego robota. Mamy robota. No i słońce. Proszę bardzo. Tędy nie możemy iść. Mamy boksa. A R Golden Sun. Pójdziemy tędy sobie. Łączymy maskę, żeby przejść i mamy kolejny generator. Mamy kolejny generator i tędy chodźmy. On jest zatrzaśnięty. Nie może się ruszać. Tak więc my go teraz musimy zrebootować. Witaj, Sun, Moon. Cokolwiek. Kim, kim ty... Kim ty jesteś? I udało nam się to zrobić.
Happy birthday!
Zaćmienie.
Warning, warning! Child in danger! Safety mode active.
O kurde.
Little girl, you can't be in here.
Z księżyca i ze słońca powstało zaćmienie.
It's dangerous. I need to clean up before we can open in the morning.
Logiczne.
All this place will be flooded with kids. Come back soon and have a fazerific day.
Dobra. No nie. Chodźmy tędy. Nie wiem, dlaczego mam takie spadki F P S-ów w niektórych momentach. Dobra, musimy wyłączyć te nody. Przejdziemy sobie tędy. A, tędy nie. Okej. Mamy robota do wyłączenia. Tylko jak to ściągnąć teraz? Mamy cube'a kolejnego. A R Comedy Mask. Okej, tutaj mamy conduitsy. Naładować trzeba. Hmm, okej. Możemy maskę teraz i dezaktywować. Czyli nodesa. jeden na trzy. Okej, tu to prowadzi. Czuję, że coś się zaraz wydarzy.
If it's anything like Monty Golf, it must lead to whatever's locking the theater.
Dobra, wyłączymy. Oby się ci z tyłu nie ruszyli.
I bet the doors are open now.
Dobra, jesteśmy safe, jesteśmy safe, to najważniejsze. Ja bym się tu może porozglądał.
What is that? It's a camera. Yes, it is. Look at it.
Kamera station. Okej, mamy kamery.
It's Gregory! Hey! She's wearing my mask.
Vanessa, tam Vani. Kto jak to woli. Dobra, czemu ja w ogóle kursora nie widzę? Tam jest. Yy, słońce mamy, księżyc mamy oraz no, robota również mamy. Okej. Ja pierdzielę. Ej, dobra. Ja tego się nie spodziewałem.
I'm stuck! Help!
Okej, jesteśmy w wentach. Czuję się tu niepokojąco. Jeszcze ta muzyka. Oho.
I really hope it doesn't fall!
Monty Golf. Okej, jesteśmy na tych wózkach. Glamrockbonnie, widzowie, co jest? Mam w ogóle statuę, statuę Freddy'ego zniszczoną. I wjeżdżamy do góry. Wjeżdżamy, widzowie, do góry. A tu platformy roz... O kurde, jak to jest zniszczone.
There's no more track! I gotta get off this thing.
Oho.
It's not stopping!
Yo. I tu nagle zaczęło jechać dymy. Na to weszliśmy, czy co? Okej.
Cassie, where are you?
Gregory, I made it to Catwalks.
Aha.
You said I could get to the raceway from here?
Hold on. The schematics say there's a way to redirect the gondolas to the maintenance room. Deactivate the security node, then use the track controller.
Mamy kamery.
Gregory, you there?
Okej.
Of course not. So, security node and tracking controller.
Mamy tutaj konduidy, to
Whatever that is.
sobie to włączymy. Jak najbardziej. Czy będzie jeszcze to podładować trochę? Albo jednak nie. Tyle stykło. I co nam to daje?
Coś mamy? Nie. Dobra, chodźmy do kamer. Obserwujmy. W sumie czy te kamery mi dużo dają? Chyba nie. Czy tędy mogę? Tak, można przejść. Mamy security notesy.
It looks like that target is connected to the raised catwalk.
Okej. Mamy do tego strzelać. To jest śliskie, więc uważać trzeba. Tędy to prowadzi tam. Okej. Tu nie mamy przejścia, więc tędy nie przejdę. Nie, Monty. Ja pierdzielę. Czemu ja w ogóle latarki nie mam włączonej? Ja P D. Ale jumpscare.
Well, what are you waiting for?
Mamy pierwszego security node'a. Okej. Wyłączyliśmy tutaj, więc jest git. Tutaj teraz trzeba postrzelać. Proszę bardzo. I chodźmy tam. Bo mnie coś odblokowało. Ja pierdzielę. Co to jest? Dobra, wchodzimy, wchodzimy.
Ugh, I'm gonna puke. How did I get over here?
Portal? No way. Ja pierdzielę, ej dobra. Nie wiem, co to jest. Ale kurde. Pani jakby się nie pokazywało tak nagle przed twarzą. Tu mamy ten portal dziwny, tam mamy boksa. Tędy nie przejdę nigdzie. Więc zwrócimy się. Tutaj nas prowadzi kabel, więc tędy powinniśmy iść. Dezaktywujemy kolejnego, kolejnego chill notesa. Dobra, wyłączyliśmy. Teraz jak się dostać do kolejnego notesa? Zobaczmy kamery. Tu mamy w ogóle do strzelania. Tylko gdzie to jest? My jesteśmy tu.
No! O kurde, no. Wait. Gdzie są te cele teraz? A R San Piniata. Tutaj mamy... Dobra. Wait. Możemy strzelać. Targety. Nie trafiłem. Ej, dobra. Jest. Aim to jednak mocny jest. Tu mamy portal, tam chodźmy. Tu mamy kamery. Dobra. Mamy krzesło. Kolejny Child Notes do aktywowania oraz mamy kamery. Chodźmy właśnie. Przez portal można iść. To chyba już po mnie, nie? Dobra. Uratowane. Ty, gdzie ja jestem? Ej, dobra. Co jest?
What? What happened to it?
It took care of it there. Save now. Oh.
Yeah, with my help. I updated help you with a signal jammer. That rabbit thing won't bother you anymore.
Okej. Tutaj mamy kostkę. Mamy ostatniego Child Notesa, proszę państwa. Więc mamy wszystkie wyłączone. Odbierzmy sobie tutaj A R Glam Chica Plush. No i można chyba wracać, nie? Da się to jakoś... Chyba nie. Dobra, chodźmy tędy. A. To tak po prostu, okej. Dobra, nice. Idzie dobrze. Ciśnij. Teraz mamy trzy do połączenia. I gwiazdka, proszę bardzo. Wszystkie aktywowane. Okej, to się rozsunie. I my teraz będziemy mogli... Dobra. Wiem, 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 wiem. I to teraz? A, po prostu jedziemy. Okej. To aż tak można. W ogóle widzowie, jak mi dzisiaj wszystko boli po meczu, bo przed nagrywaniem tego odcinka Kończyłem mecz, nie? I tak mnie wszystko boli. Ale git było. Dobra, dojechaliśmy tutaj. Czy tędy można przejść? Nie, nie moż-, nie możemy. Okej. Mam kolejnego robota. Okej. Mamy schody. Chodźmy na górę. Mamy drzwi. Drzwi do kolejnego pomieszczenia. A R Glam Bonnie Plush. Okej. Sobie ciebie wyłączymy, koleżko. Mamy drabinę. Można się wspiąć po niej. Jak najbardziej. Dobra, aktywujemy sobie konduidy. O, będzie trzeba podładować. No i git. No i wszystkie mamy. Uruchomiliśmy to, uruchomiliśmy. To. Piec uruchomiliśmy, dobra. Taśma jest off. Teraz aktywujemy prawdopodobnie taśmę, jeśli się nie mylę. No to wygląda. Trzeba będzie jeszcze podładować. Dobra, jest. No i taśma ruszyła. Niestety tutaj nic nie możemy zrobić. Chodźmy na sam początek. Chodźmy na dół. I tutaj coś poszukajmy. Już tam widzę, że te kolejne trzeba wyłączyć konduidy. Więc napełnijmy do samego końca. Również tak. No i elegancko. Ja bym jeszcze raz sprawdził tą górę, bo może teraz się tam coś zmieniło. Nawet help mi tu pokazuje, żeby iść do góry. Więc chodźmy na sam szczyt tego pomieszczenia. No widzicie, otworzyło się. Let's go. Teraz możemy Teraz możemy tędy tutaj wlecieć. Okej, maska. Okej, jak ten królik. Co on tam ma?
Ow! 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 I got kicked out of the Vanny network. You said you got rid of that rabbit thing.
O kurde.
What happened?
Teraz nie możemy ściągnąć maski. Okej. Mnie to ciekawi. Dlaczego? Co on zrobił? Aha. Chica. Na taśmie ciągu. Jak poleciała. Cupcake. Cupcake nie. Oj, też nas zepchnął. Dobrze. Mm, danger.
Cześć. Ja pierdzielę. Dobra, chodźmy tutaj. Nie, tutaj nie możemy.
What is that stuff? Weird battery acid? There's no...
Okej. My tu przejść nie możemy. Ona wzięła cupcake. Czy ona wzięła cupcake'a?
Gregory! Are you there?
Weźmy ją tutaj. A tutaj co mamy? Czy dobrze, że ją tu posłaliśmy? Chyba ta. Teraz możemy tędy przejść. O kurde. Okej.
It won't work. I have to turn off that inhibitor thing.
Ja w ogóle ten. Nie mogę włożyć maski. Nie, że ściągnąć. Dobra. Chodźmy tędy. Tu coś mamy takiego glitchującego się, ale nie przejdziemy, bo maski nie możemy włożyć. Właśnie jak włożyć? Tu coś mamy. Okej.
Finally. Bet I can use the mask again.
Właśnie, bo to ten królik podnosił to. Dobra. Teraz, o dobra, to blokuje użycie maski. Okej. Mam kolejne notes do włączenia, więc chodźmy. Wrócimy do tego. O, teraz tego nie odbiorę. Chyba że teraz. Okej. Okej, czyli jak za długo będziemy nosić maskę, to animatronik przychodzi i my giniemy. Znaczy, no nie giniemy, ale respi się przy nas. To nie miałoby sensu. Jak ona przes- przeszła przez tą dziurę? Przecież tutaj jest ten, zablokowane.
Finally.
Dobra, chodźmy od razu tutaj i odbierzmy sobie tego boksa. I poszukajmy tego chill notesa, którego musimy wyłączyć. Mamy pierwszego, mamy drugiego. Tak, tutaj. No dobra, sobie jeszcze ciebie, ciebie sobie jeszcze wyłączymy i boksa odbierzemy. A R Foxy Mask. Kolejna zdobycz. Idź.
Idź tu, idź tu, idź tu. Okej. Poszło sobie. Poszło sobie, dobra. Wyłączymy to. Zaś na trzy jest. Mm, tutaj. Proszę i tutaj proszę bardzo. Mamy to, widzowie. Mamy kolejnego, kolejnego chillnotesa wyłączonego. Możemy przejść dalej. I chodźmy może tutaj. Wyłączymy ciebie. Jakieś dziwne dźwięki. Mamy tu przejście. Okej. Okej, mamy dostęp do serwerowni. Okej, musimy wyłączyć, żeby dostać się tam do Grzegorza. Okej, wszystko jasne. Mamy kamery. Anomalie trzeba cztery znaleźć. Nutkę. Mamy nutkę. Teraz gitara. To będzie tu. Gwiazda. No i piorun. Proszę bardzo. Mamy błyskawicę. I nam się to odblokowało. Możemy wychodzić stąd.
That rabbit thing's back again! You said it was safe here.
Okej, wrócił. Cześć! Co tam? Mam tam jakieś wyjście. Nie? No to lipa. Nic już nie, nie widzę, nie? Kolejne anomalie musimy znaleźć. Gwiazda, piorun, nie, gitara. A nie, dobra, piorun i gitara. Nice. Ostatnia prosta, ostatnia prosta. Let's go. Let's go, mamy to. Hmm. Weźmy sobie tędy. Znów nam ktoś szep-, szepcze. Mm, dobra. Okej. Mamy kible. Może coś będzie. Mamy kolejne drzwi. Czy to jest Princess Quest? Hmm. Puszczone. A to był Princess, Princess Quest. Okej. Tutaj przyś... Dobra.
You're not trying hard enough.
Roxy.
Poor Roxy.
Huh? Who's there? You can't hide from me.
A no tak, przecież ona oczu nie ma.
Gregory.
No! Gregory, run!
Roxy's after you! Gregory, are you there?
Cassie, I'm okay. I found a spot to hide.
Dobra, znalazł miejsce, nice.
Turn off the nodes in the salon to follow Roxy. Hurry! She's close.
Dobra. Słuchajcie. Na ten moment zakończymy już nasze zmagania. Kolejne zmagania z D L C. Myślę, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić, jak mówiłem, łapeczki w górę i subskrypcji na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, bo lecimy po trzysta subów. I zapraszam również na mojego Twitcha. Dzisiaj o dwudziestej zapraszam na live'a w sobotę, jak najbardziej. A więc co? Ja będę się z wami żegnał. Na razie, cześć. Yo!